Bardzo się cieszę, bardzo dziękujemy z Agatą za to zaproszenie na tę bardzo ważną uroczystość. Jerzy Waldorff nazwał kiedyś zespół Mazowsze perłą w koronie Rzeczypospolitej Polskiej. Coś w tym jest, że Mazowsze wszędzie tam, gdzie przyjeżdża, wszędzie tam, gdzie się prezentuje, wszędzie tam, gdzie można je zobaczyć w tych pięknych, wspaniałych strojach osadzonych tak głęboko w polskiej tradycji różnych regionów naszego kraju, kiedy można zobaczyć ten niezwykły kunszt, jaki prezentują artyści Mazowsza na absolutnie najwyższym światowym, profesjonalnym poziomie, zachwyca. Wbija w ziemię. Jest wielkim, wspaniałym ambasadorem polskości, polskiej tradycji, polskiego folkloru, tego wszystkiego, co pokazuje głębię kultury i tradycji narodu i państwa. Dlatego ta dzisiejsza uroczystość, to wydarzenie otwarcia Centrum Folkloru Polskiego Karolin tutaj w Otrębusach, w siedzibie zespołu Mazowsze, jest wydarzeniem tak ważnym. Biorąc pod uwagę, że projekt ekspozycji stałej, która tutaj będzie prezentowana, którą będzie można, czy którą można po prostu tutaj zwiedzać, oglądać, z którą można się zapoznać, zaczerpnąć z niej wiedzę, został stworzony przez tak znamienitą pracownię artystyczną, jaką jest pracownia pana Mirosława Nizio, w której powstały takie projekty jak stała ekspozycja Muzeum Powstania Warszawskiego, stała ekspozycja Muzeum Żydów Polskich Polin, czy Muzeum Polaków Ratujących Żydów imienia rodziny Ulmów w Markowej. Niezwykłe miejsca, cieszące się wielką, można śmiało powiedzieć, sławą, wielkim zainteresowaniem, a przede wszystkim przyciągające tłumy młodzieży i w ogóle zwiedzających. Pozwala z góry założyć, że także tu, w siedzibie Mazowsza, to Centrum Folkloru Polskiego Karolin będzie tym miejscem, które będzie przyciągało po to, żeby zobaczyć dwa niezwykle ważne elementy. Po pierwsze, ekspozycję folkloru, tradycji różnych regionów naszego państwa. Pięknie tutaj przedstawioną. Zobaczyć właśnie te głębie, głębie czasu, przez które ta kultura ewoluowała, rozwijała się Te niezwykłe barwy, jakie w tej kulturze są, czy też jakie z niej wypływają. Ale po drugie będzie można zobaczyć także i pewną stylizację tego folkloru i tej kultury, którą prezentował i prezentuje zespół Mazowsze. A więc ten wielki dorobek pana Tadeusza Sygietyńskiego, jego małżonki Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej, której, która poświęciła praktycznie całe swoje życie zespołowi Mazowsze, która cały swój kunszt i talent artystyczny jako aktorka, ale przecież wielki człowiek sztuki, przelała właśnie w Mazowsze. Wielki talent także i organizatorski. Umiejąc dobrać odpowiednich ludzi, zdolnych, którzy ten styl Mazowsza razem z nią i z jej mężem nie tylko, że stworzyli, opierając się właśnie na tradycji folkloru polskiego, polskiej wsi, polskich miasteczek, ale przede wszystkim kształtując go na ten specyficzny styl mazowszański, Mazowsza. To jest to, co możemy dzisiaj tutaj zobaczyć, ale to jest także przede wszystkim to, co możemy zobaczyć wtedy, kiedy Mazowsze prezentuje się, czy to w śpiewie, czy w tańcu. Ogromnie dziękuję. Ogromnie dziękuję władzom samorządowym województwa mazowieckiego. Ogromnie dziękuję Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Turystyki i Sportu za to, że to dzieło zostało zrealizowane. Za to, że korzystając z programu operacyjnego Unii Europejskiej Infrastruktura i Środowisko w części dotyczącej pielęgnowania i ochrony dziedzictwa narodowego i kultury udało się pozyskać środki, które umożliwiły nie tylko modernizację i remont tego pięknego pałacu Karolin, który od samego swojego początku swojego powstania służy celom społecznym, ale że dzięki temu też, dzięki temu wysiłkowi powstała również wewnątrz ta wspaniała ekspozycja, która, wierzę w to, przyciągnie bardzo wielu zwiedzających i będzie wspaniałą ofertą edukacyjną. Dziękuję z całego serca także i władzom zespołu Mazowsze i wszystkim Państwu za to, że włożyliście tyle serca w to, żeby te obiekty wyglądały tak, jak wyglądają. Właśnie w to, żeby przyciągnąć tutaj jak najwięcej ludzi, którzy będą dzięki Państwa wkładowi, dzięki Państwa wysiłkowi, dzięki Państwa profesjonalizmowi zapoznawali się z polską kulturą, z polską tradycją, z polskim folklorem. Cieszę się, że Rzeczpospolita na różnych swoich płaszczyznach, i na płaszczyźnie samorządowej, i na płaszczyźnie władz centralnych, rządu, Ministerstwa Kultury, działa tak, żeby tą polską kulturę eksponować, żeby ta polska kultura oparta na najgłębszych naszych tradycjach stała się dobrem dostępnym dla każdego, mogła być w najlepszym, w najwspanialszy sposób eksponowana. Życzę Mazowszu, życzę wszystkim tym, którzy będą tutaj przybywali, wszelkiego powodzenia. Wierzę w to, że tak jak Mazowsze od dziesięcioleci święci sukcesy od samego początku, od swojego powstania, od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, przecież już dwa lata później było w stanie dawać pierwsze wspaniałe koncerty i to poza granicami kraju już. Wierzę w to, że będzie się nadal rozwijało i będzie prezentowało polską kulturę w ten właśnie niezwykły, wspaniały, profesjonalny sposób, zachwy-, zachwycając nie tylko widzów, ale także i ekspertów na całym świecie. Tego życzę. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję.